Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z gry Overcooked. Jesz ile chcesz. Dodatek Overcooked 1.
Festive Seasoning.
I w dzisiejszym materiale rozpoczynamy sobie misję 1.5. Mamy tutaj do zdobycia na 3 gwiazdki 680 punktów. Zmieńmy sobie jeszcze kucharzy i lecimy. Kim grasz?
A o tym gościem sobie zagram.
No i gitara. Wznawiamy, startujemy. Jak chęci?
Bardzo dobrze.
No i git.
680 na 3 gwiazdki, tak jak mówiłeś. Mamy tutaj coś nowego. Zaraz nam się pokaże. Co to takiego?
Mariola będzie tutaj władać miotaczem ognia.
Tak jest.
Będzie kurczaka paliła.
Pieczeń z indyka. Szybki sposób na przyrządzenie indyka. Siup. Dobra, zaczynamy. Zacznę od kurczaków. Wezmę, zrobię od razu 3 i ci podam, bo masz 3 talerze, ok?
Okej. Mhm. Ja na razie spokój.
Wszystkie? Wszystkie. Raz, dwa, trzy. Teraz ci dam tak. Marchewka razy 2, ziemniak raz.
A to nie do wszystkiego widzę, idzie kurczak.
No.
Tam se na bok.
Ja sobie zrobię tu jeszcze ze 2 kurczaki.
Na zapas, nie?
Matko moja. Widzisz?
O, tej chyba już nie usmażysz. A jak, o co tu chodzi w ogóle z tym smażeniem w końcu?
Bo widzisz, jak nakierowuję ten no, strumień tego ognia na miniaturkę tego warzywa, a nie na samo warzywo, to idzie jakoś lepiej.
Aha.
Połóż sobie z boku. Ziemniaki. Ty nie masz ziemniaka.
Ej.
Co jest w ogóle? Czemuś ty to wydał teraz?
Nie mam pojęcia.
Dobra, trudno, dawaj. Sam kurczak, wydaj. Teraz będzie z marchewką.
Ziemi.
Masz marchewkę, masz ziemniaka. Ziemniaka mi musisz jakoś dać.
Już ci dałem. Jedzie.
Dobra, już go robię.
Ziemniaka nie.
I gotowy ziemniak.
Wrzuć mi ziemniaka jeszcze jednego.
Jeszcze jeden ziemniak.
Tak, bo dwa takie są same zamówienia.
I znowu kurczaki ci muszę usmażyć.
Idzie pusty, to wydam, żeby nie było.
Siup. Dobra. Potrzebujesz jeszcze kurczaka i jeszcze jednego ziemniaka.
Dwa ziemniaki, trzy ziemniaki i jedna marchewka.
Okej, jakie zamówienie. Porządne. Myję ci od razu talerze.
Jedzie po taśmie, uwaga.
Dobra. Teraz to się migiem smaży.
No i gitara. Kurde, talerza nie złapałem jednego. Niech to szlag.
Przyleci do mnie. Ja ci go puszczę jeszcze raz.
Dobra, tu idzie z ziemniakiem.
Dobra. O, mam talerz. Co ci trzeba?
Marchewka.
Ziemniak.
Marchewka, ziemniak, marchewka, marchewka, marchewka.
Kurczak. Wow. I kurczaki.
I kurczaki.
Mus przymus kurczaki. Nie mam kurczaków dla ciebie w ogóle i talerzy. Jeden talerz.
Ło, kurde, ja ledwo na...
Cię zasypało. Ja ci muszę teraz te kurczaki zrobić, więc mnie też na chwilę przyćmij.
Ej, po taśmie jedziesz, zostaw te kurczaki. Jedzie tam marchewka po taśmie. To dwie, nawet trzy już. Prawie.
Luz. Zaraz będą gotowe. O, zero odpoczynku widzę.
Jeszcze mi tu ziemniaka brakuje.
Dobra.
Ej, jeszcze jeden...
Co ci potrzeba?
Kurczaka.
Puszczam dwa. I talerz ci puszczam od razu. Kolejne dwa muszę usmażyć. Cacy. Teraz robisz które zamówienie? Pierwsze, dobra.
Już zrobiłem.
Kurczak, ziemniak, marchewka, marchewka, ziemniak,
Drugie. Ziemniak, ziemniak, marchewka, marchewka. Dwie marchewki, dwa ziemniaki. Dwa ziemniaki, dwie marchewki.
talerze. Wszystko masz.
Dawaj.
Wyrobię. Ja nie dam rady. Ciekawe, czy bym nie dała rady tego usmażyć, jak ci na blacie leży.
Jezu Chryste. Ale tutaj mam zapierdziel. Ej, ten kartofel się nie dosmażył. Jezu, szybko, bo mi odejmie.
Masz?
Tu jest znowu ziemniak.
Jeszcze jednego ziemniaka mi dorzuć.
Już lecę. Masz.
Jezu. Może zdążę, powinienem.
Ziemniak.
Kurczak. Dwa razy kurczak.
Masz dwa razy kurczaka.
O, mam tutaj.
Jezu, prawie go wyrzuciłam. Dam ci jeszcze marchewkę, ziemniaka, marchewkę i ziemniaka. I talerz. I smażę ziemniaka. Dobra. Dwa talerze do ciebie jadą. Jezu, idą dwa same kurczaki. Jeszcze zdążymy je zrobić.
Dałeś radę. Jeszcze pójdź dwa kurczaki mi.
Właśnie puszczam. I myję talerz od razu. Jeden. No dawaj, resp się, resp się, resp się.
A pójdź mi jeszcze Mark.
No nie, mamy 20 sekund. No dawaj, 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 talerz.
O.
A ty masz drugi talerz. Ok. To luz. To zdążymy.
Ło, panie, 942.
Wyrzucamy jedzenie, pieniądzory.
O kurde.
Masz ci jeszcze usmażę. To nie będzie tak.
No.
Masakra jakaś totalna.
Nie o to mi chodziło, kot.
A nie wiem, o co ci chodziło, w każdym razie nie wyszło źle. No, zagadałam się, nie?
Chodziło mi bardziej o to, żeby gadać więcej.
No to cały czas próbowałam. No potem ty tak pokazuję, pokazuję, co ty to...
Ale nie o to mi chodziło.
No i myślę, kurde, co, pootwierane? Dobra.
Nieważne.
Ale wszystko ładnie wyszło, 942 punkty mamy. 680 było do zdobycia na 3 gwiazdki, więc super, bez problemu nam się udało.
No, ale przed chwilą z tym twoim smażeniem to w ogóle nie szło coś to, nie?
Tak, dokładnie tak. To w ogóle była jakaś masakra, co nie zmienia faktu, że misja była całkowicie taka dość przyjemna, prosta, dużo się takiego nowego działo, dużo musieliśmy ogarnąć tak naprawdę, jak to robić i w ogóle, więc no coś fajnego, nowego, przyjemnego. A teraz pewnie będziemy powoli kończyć, bo przed nami misja 1.6. No co jeszcze dodasz?
Tak.
<laughs>
<laughs> Nic, szczerze. Mamy misję 1.6, ją sobie przejdziemy w następnym odcinku, a tymczasem my się z wami żegnamy. I tyle. Trzymajcie się, kończymy ten odcinek w zajebistym, nastrojowym humorze. <laughs> No i do zobaczenia, cześć!
Tak jest. Pa! <laughs>